Cześć, witajcie w czterdziestym czwartym odcinku przygód Henryka Rdzawego. Tak jak było zapowiadane w poprzednim epizodzie, dziś rozpoczynamy po raz kolejny z wysokiego C, bowiem tym razem pojedynek pomiędzy pierwszą drużyną Bundesligi, którą akurat w tej chwili jest Borussia Dortmund, no i na chwilę obecną również piątą drużyną ligi, bo na taką lokatę udało się zapracować na chwilę obecną R B Lipsk. Zobaczymy, czy Henryk Rdzawy poprowadzi swój zespół do triumfu, czy też może będzie dokładnie inaczej i to Borussia okaże się być tym właściwym liderem na właściwym miejscu. Jak widzimy, Henryk przed chwilą ledwo wszedł w kadr, a to jest znak, że już nie mieści się, jeśli chodzi o emocje, jakie gromadzi w sobie przed tym spotkaniem, w związku z czym przewijamy kalendarz w przód, aby ruszyć na kolejne spotkanie. O dziwo, u siebie na stadionie. Oczywiście Polak w wyjściowej jedenastce, przenosimy się zatem bez przedłużania na boisko. Adeyemi przed polem karnym zagrywa do Almeidy. Almeida wycofuje Emre Can, teraz próbuje odważniej, zagrywa do Adeyemiego, ten w polu karnym wbiega między zawodników. Ostatecznie jednak jeden z defensorów powstrzymał zawodnika Borussii. No i okazuje się również, że jeden z sędziów także kibicuje R B Lipskowi, ponieważ ten stwierdził, że był spalony. No ewidentnie widać, że tutaj figura łyżwiarska zagościła pod nogami Adeyemiego, ale niestety nici z tej akcji, pomimo tego, że przez pół godziny to B V B dominuje w tym spotkaniu. Jak mogliśmy przed chwilą zauważyć, po tej dłuższej przerwie nawet Henryk główką zagrywa do rywali. No to jest spora zaliczka na konto B V B, jeśli chodzi o przyszły wynik tego spotkania. Kadioglu dosłownie w ostatniej chwili odebrał piłkę, teraz pomylił się, wycofuje do Simakana. Simakan próbował kiwać się z Dią, niestety traci piłkę, ten oddaje strzał. No i mamy jeden do zera, Borussia prowadzi. No muszę przyznać, że chyba wszyscy tęsknili za tymi wylewami w defensywie, no bo ten naprawdę jest widowiskowy. Najpierw Kadioglu robił wszystko co mógł, aby zepsuć tę akcję, ostatecznie jednak zawodnik Borussii nie pozwolił mu na to, więc ten wymyślił cofnięcie piłki do Francuza. Natomiast ten defensor już doskonale wiedział, jak dać się ograć Dii. No i stracił piłkę, a później co się wydarzyło, wszyscy widzieli. Strzał, gol i jeden zero dla przyjezdnych. Oczywiście pomijam tutaj delikatny szczegół wystawienia chyba najsłabszego bramkarza, jakim dysponuje R B Lipsk na najważniejsze spotkanie ligowe, jak na tę chwilę. No na tę konkretną chwilę pozostaje już tylko mieć nadzieję, że w przerwie, która nadciąga do nas wielkimi krokami, wszyscy zawodnicy razem z trenerem przemyślą sobie wydarzenia boiskowe, no i wyciągną z nich wnioski, by nawiązać jakąkolwiek walkę z Borussią Dortmund, chociaż teraz Henryk wbiega w pole karne, bardzo ostry kąt, oddaje strzał, ale tutaj golkiper B V B bez problemu radzi sobie z uderzeniem Polaka. Almeida, doskonałe zagranie do D, ten wpada w pole karne, jest jednak blokowany, doskonale przerzuca piłkę w kierunku Adeyemiego, ten podbija piłkę, strzela, no tutaj Majer w końcu bronił uderzenie B V B, no ale to jest nadal rzut rożny. Można powiedzieć, że przerwa w meczu niczym nie pomogła zawodnikom R B Lipsk, tak jak grali, tak grają dalej, wpuszczają przeciwników, dają nawet uprawiać żonglerkę w polu karnym. No miejmy nadzieję, że ten rzut rożny nie przyniesie podwyższenia wyniku, bo wtedy z odrabianiem strat będzie równie ciężko, co Syzyfowi z wtaczaniem głazu na szczyt góry.
Adeyemi na skrzydle, na wysokości pola karnego. Świetnie wbiega w pole karne rywali. Dia teraz kiwa się z obrońcami po nogach Alvareza. No i sytuacja wydawała się być uspokojona. Majer jeszcze wybija niestety do Almeidy, ten strzela. No i muszę powiedzieć, że chyba kolejny tydzień przerwy nie będzie złym pomysłem. No to, co dzisiaj robi defensywa Red Bulla, można śmiało porównać z jedną z największych dywersji dwudziestego pierwszego wieku. No przecież to jest nieprawdopodobne. Majer najpierw wpuszcza bramkę numer jeden przez swój potężny błąd, a następnie popełnia kolejny, podając wręcz do strzelcy bramki numer dwa, dosłownie ciesząc się przy tym, jak głupi do sera. Jeżeli tak ma wyglądać dalsza gra z drużynami top Bundesligi, to ja chyba zdecydowanie podziękuję. No nieprawdopodobny błąd golkipera R B Lipska, no i zasłużone dwubramkowe już w tej chwili prowadzenie Dortmund w tym spotkaniu. Raczej trzy punkty oddalają się coraz bardziej, jeden punkt w zasadzie też już macha nam na do widzenia. Z całą pewnością jednak gdyby udało się powtórzyć galę Oscarów, która odbyła się w ten weekend, no to kto wie, być może defensywa R B Lipska za rolę pierwszoplanową dostałaby jakieś wyróżnienie. No to co dzisiaj się dzieje, to lepsze niż nie jeden thriller, który był pokazywany w kinach w ubiegłym roku. W końcu Henryk z piłką przepycha się z dwoma zawodnikami, teraz zbiega do bocznej linii, zatrzymuje się z piłką, nikt nie jest w stanie mu jej odebrać. Zagranie do Haraldssona, Haraldsson pędzi na wysokości pola karnego, Heniek prosi o podanie, dostaje je, przyjmuje klatką, oddaje strzał. Ale nie jestem pewien, czy już lepiej nie podaje sam Majer w tym meczu od strzałów Heńka. Jeszcze ostatnia zmiana w barwach R B Lipska, ale to już i tak nie ma sensu. Do końca regulaminowego czasu gry pozostało pół minuty. Ewentualnie coś tam jeszcze sędzia doliczy, jeżeli zlituje się nad R B Lipskiem, a jeżeli nie, to zakończy, poniekąd też litując się nad R B Lipskiem, tym bardziej, że właśnie akcja pod polem karnym gospodarzy. Z pewnością dzisiaj defensywa może ubiegać się o pewien stopień niepełnosprawności. Ostatecznie jednak sędzia kończy ten mecz dwa do zera. Borussia Dortmund pokazała dominację i to, że na chwilę obecną w pełni zasługuje na fotel lidera Bundesligi. No niestety, ale musimy spojrzeć na tabelę. No i tutaj widzimy Borussia Dortmund oczywiście na pierwszym miejscu ex aequo z T S G Hoffenheim, natomiast Lipsk z piątej lokaty spada na siódmą. No ale jak się nie gra albo ma się durszlak w defensywie, to niestety, ale takie obrazy będą częstym widokiem. Teraz dla Henryka chwila wytchnienia, bowiem mecze towarzyskie reprezentacji, tutaj już nie ma gry o eliminację do Mistrzostw Europy. Teraz mecz Polska-Ukraina. No i Polak oczywiście w wyjściowej jedenastce po tym, jak zasłużył się dla reprezentacji w tych eliminacjach. Zobaczymy zatem, jak biało-czerwoni, grając na luzie, poradzą sobie z naszymi wschodnimi sąsiadami. No i myślę, że jest to bardzo dobry moment na to, aby wspomnieć, że tutaj zrobimy sobie szybki skrót meczu, bowiem zaoszczędzimy sobie czas, nerwy i wszystko, co tylko możemy sobie dopowiedzieć, bowiem biało-czerwoni wystąpili idealnie jak ci z telewizji. I tak w czternastej minucie Jaremczuk oddał strzał, no i piłka znalazła się w siatce. Nie wiem, jakim cudem to wpadło, bowiem stali obrońcy, był też bramkarz, ale i tak, i tak piłka poleciała do bramki, no i jeden do zera dla naszych wschodnich sąsiadów.
A żeby kibice nie posnęli nam w pierwszej połowie, no bo oczywiście biało-czerwoni traktują połowę rywala jak pole minowe, więc na nie nie wbiegają, Ukraińcy stwierdzili, że czas nieco rozbujać towarzystwo i Bujalski oddał strzał. Oczywiście piłka wpadła do bramki i jeszcze w pierwszej połowie nasi wschodni sąsiedzi prowadzili dwa do zera. Ale z drugiej strony nie ma co się dziwić, oni nieco większe doświadczenie na chwilę obecną mają w strzelaniu. Co natomiast przyniosła druga połowa, zapytacie? Ano po prostu zmianę stron. No jak widzimy, Szarapenko z strzałem zza pola karnego, nieco fikuśniej, nieco koślawo, ale mimo wszystko również zdobywa bramkę. I tym samym w pięćdziesiątej minucie Ukraina z Polską prowadziła już trzy do zera. Gdzie jest reprezentacja Polski? Prawdopodobnie w lesie na grzybach, no bo to, co stoi tutaj na boisku, to tylko i wyłącznie słupki i pachołki. Zwróćmy uwagę, strzał odbił się od jednego zawodnika, drugiego, potem jeszcze po rękawicy Drągowskiego, ostatecznie lądując w bramce. Zatem można śmiało stwierdzić, że druga połowa to nie tylko zmiana stron, to także społeczne działanie na koszt bramek, aby te nie czuły się jakoś specjalnie wyróżnione. Najpierw dostawała bramki jedna, teraz dostaje bramki druga. A kontynuując ten wywód, aby było jak najbardziej sprawiedliwe i żadna z bramek nie czuła się oszukana, Ukraina powinna zdobyć przynajmniej jeszcze jednego gola. A żeby moje wywody nie były tylko pustymi wywodami, znów piłka trafiła do Bujalskiego. Bujalski z pola karnego oddał strzał. No i teraz już można powiedzieć, że żadna z bramek nie będzie czuła się pominięta, oszukana, czy jeszcze jakieś inne roszczenia, jakie możemy wymyśleć. I jedna bramka i druga dostała dokładnie po tyle samo, czyli dwa gole. Ukraina-Polska cztery do zera, a w zasadzie Ukraina statyści. Chwilę później jednak okazało się, że Henryk Rdzawy pojawił się na boisku, przepchnął wszystkich, strzelił. Ale co z tego, skoro Polska i tak, i tak do odrobienia ma jeszcze trzy bramki. Oczywiście Henrykowi nie można odebrać tego, że bramkę zdobył, poszedł cieszyć się z kibicami, którzy, no jak widzimy, nie są zbytnio zadowoleni. Ciekawe dlaczego, a Polak cieszy się tak, jakby wygrał Mistrzostwo Świata. No niestety, dzisiaj gra biało-czerwonych nie zachwyca, tutaj tak naprawdę też mało brakowało, bo gdyby Henryk trafił na takiego samego koksa, jakim jest, to z pewnością z taką łatwością nie dopadłby do piłki i nie oddał takiego, ani innego strzału. No jakaś tam bramka honorowa jest, Polacy nic się nie stało i tak dalej. Uważam, że śmiało możemy krzyczeć. Ostatecznie mecz zakończył się sromotną porażką naszych rodaków. cztery do jednego Ukraina pokazała, że w futbolu również Polskę potrafi zdeklasyfikować. Co gorsza, biało-czerwoni nie mieli nawet czasu, aby podrapać się w głowę, bowiem już za chwilę musieli wyjść na boisko i rozegrać kolejny mecz towarzyski, tym razem przeciwko Węgrom. No i tutaj wszystko wydawałoby się zupełnie inaczej, bowiem Henryk wydawało się, że jest na boisku od początku. Oddawał strzały, co prawda w golkipera, ale też i w światło bramki, ale ostatecznie jak to zazwyczaj bywa.
Węgrzy pozazdrościli i stwierdzili, że też stworzą sobie jakąś ecie-pecie akcję, tylko z tą różnicą, że tutaj bramka niestety wpadła. Drągowski po porażce z Ukrainą stwierdził, że nie ma sensu, aby wychodził na boisko, bo i tak i tak nadaje się co najwyżej do bicia schabowych, ale jego dzielny zastępca robi naprawdę wszystko, co może, aby godnie go zastąpić. jeden do zera Węgry również prowadzą z reprezentacją Polski. A, no i zapomniałem, że zmiennikiem Drągowskiego w tej chwili jest Aleksander Bobek. No i tak jak już wspominałem na początku, Henryk Rdzawy jednak w tym meczu jest od początku. Jak widzimy, dysponuje fenomenalną umiejętnością przekładania nóg nad piłką. Ostatecznie jednak mija obrońców, postanowił strzelać z ostrego kąta, ale nikt nie spodziewał się, że kąt będzie aż tak ostry. Strzał, jaki oddał Polak, bowiem dosłownie padł z linii bocznej boiska. To nie przeszkodziło jednak Rdzawemu w zdobyciu gola, no i tym samym dosłownie po wznowieniu gry polska reprezentacja tym razem od razu odpowiada przeciwnikom, no i mamy jeden do jednego. Skupmy się jeszcze raz na powtórce, zobaczmy, wspaniały rajd w asyście obrońców. No dobra, z tą boczną linią to przesadziłem, może było jakieś trzydzieści centymetrów jeszcze do niej, ale mimo wszystko kąt był tak ostry, a Henryk i tak i tak cisnął futbolówkę pomiędzy golkipera a słupek. Oczywiście celowo nie wspominam tutaj o obecności defensywy reprezentacji Polski, ponieważ ta najwyraźniej wciąż dobiera sobie kolor kapci do swojego hotelowego pokoju. Tymczasem Bobek niby z dobrą interwencją, ale dobitka niestety już wpada. Jeszcze w pierwszej połowie w trzydziestej dziewiątej minucie Węgry po raz kolejny wychodzą na prowadzenie z reprezentacją Polski. No i chyba przed przegraną z Węgrami nie pomoże nic, jeżeli nie Henryk, który zaraz po wznowieniu znów zdobędzie bramkę, podnosząc tym samym wszystkich na duchu. No Bobek załamany, Henryk prawdopodobnie też załamany. Z pewnością nie można tego powiedzieć o pozostałych zawodnikach biało-czerwonych, ponieważ powinni być dumni z tego, co robią dla naszych rywali. Bramki po wznowieniu co prawda nie było, ale w drugiej połowie Henryk postanowił pobawić się w dryblera. Szymczak wystawił piłkę Żurkowskiemu, Żurkowski strzelił za pola karnego, no i o dziwo, piłka wpadła. dwa do dwóch, nie wiem, kto był bardziej zaskoczony, czy golkiper Węgier, czy sam zdobywca bramki. Najważniejsze jest jednak to, że w tym meczu towarzyskim po raz kolejny udaje się wyrównać. No a to już nieco lepiej stawia naszą reprezentację w świetle przyszłych Mistrzostw Europy, które będą rozgrywane sam nie wiem gdzie. Tego oczywiście kamery nie pokazały, ale wszyscy zawodnicy z napadu obejrzeli się na defensywę po tym, jak piłka zatrzepotała w siatce. Myślę, że był to jasny przekaz co do jakości gry właśnie w ostatniej linii naszej reprezentacji. Na szczęście, niestety, ale tak to trzeba spuentować, mecz zakończył się wynikiem dwa do dwóch, no biało-czerwoni w jakimś tam stopniu może zmyli z siebie ten dyshonor po poprzednim meczu towarzyskim. Jak widzimy, Henryk niezbyt zadowolony z poczynań naszych biało-czerwonych rodaków, ale teraz wie, że jeszcze gorsze spektrum przed nim, ponieważ kolejny mecz Bundesligi po porażce z Borussią Dortmund. No i tutaj walka znów o to, aby wskoczyć do przynajmniej top pięć ligi, bo na chwilę obecną R B Lipsk zajmuje siódmą lokatę.
A skoro już o Bundeslidze mowa, to kolejnym rywalem będzie Brema, która zajmuje obecnie dziewiątą lokatę. Obie drużyny dzielą dwa punkty, zatem porażka, jeśli chodzi o R B Lipsk, nie wchodzi tu w rachubę. Przynajmniej tak mi się wydaje, a co się wydarzy? Z pewnością zweryfikuje to rzeczywistość boiskowa. Nie wiedzieć czemu, ale chyba w demokratycznym głosowaniu Henryk Rdzawy został wybrany na wodza plemienia, no i w tej chwili tłumaczy swoim kolegom, jak grać, aby nie było takich efektów jak przed chwilą u biało-czerwonych, no i żeby nie powtórzyć wyniku z Borussią Dortmund. Czy tę łamaną niemiecczyznę zrozumieją jego koledzy? Wszystko się okaże w przeciągu najbliższych dziewięćdziesięciu minut. Rozpoczynamy zatem mecz Bundesligi Werder Brema kontra R B Lipsk. W końcu po dwudziestu trzech minutach tej połowy jest szansa na kontratak. Olmo prostopadle do Henryka, ten niestety musiał zmienić swoją charakterystykę gry i pokonywać wszystkich sprintami. Doskonały zwód wcześniej, teraz strzał, no i dwudziesta piąta minuta przynosi po pierwsze otwarcie wyniku, po drugie bramkę Henryka, który jak widzimy trenował na konsoli. Co więcej, można również stwierdzić, że niemiecki u Henryka jest całkiem nie najgorszy, ponieważ koledzy zrozumieli go na tyle, że po prostu posłali do niego piłkę, a Henryk, jak to Henryk, popędził tyle ile mógł, czyli nie za szybko, ale mimo wszystko i tak wyprzedził defensywę Bremy, a następnie pięknie oddał strzał, pokonując golkipera. jeden zero, miejmy nadzieję, że to początek doskonałego meczu w wykonaniu R B Lipsk. Golkiper Bremy jeszcze nie zdążył strzepnąć trawy ze swoich spodenek, a tu piłka znów u Heńka. Heniek decyduje się na strzał zza pola karnego, ale tym razem jednak gola nie ma. No oczywiście wiadomo, że nie każdy strzał Polak musi zamieniać na bramkę, ale taki zza pola karnego chętnie wszyscy by zobaczyli, tym bardziej, że większość klubów mogłyby zatrudnić Henryka, bardzo chcą oglądać właśnie tego typu bramki. Wydaje mi się jednak, że wystarczy drobna poprawka na wiatr i wtedy Henryk z pewnością będzie mógł już zagrozić bramce. Po raz kolejny dośrodkowanie Olmo na głowę do Henryka, ten strzela, Kolasinac jeszcze wybija na wszelki wypadek, piłka i tak jednak ląduje pod nogami zawodników z Lipska. Teraz co prawda byłaby strata i jeszcze jedno zagranie, Henryk no strzelił w nogi przeciwnika, no i koniec tej akcji, ale jak widzimy dziś Polak próbuje chyba odreagować za mecze reprezentacyjne, teraz cofnął się daleko, odebrał piłkę, znów Lipsk atakuje. Akcja ściągnięta na drugie skrzydło tak, aby Henryk zdążył wrócić na swoją pozycję, ale jak zostanie rozwiązana ta sytuacja? Alvarez do Olmo. Olmo wypatruje Henryka. Henryk chyba będzie próbował wbiec w pole karne, ostatecznie jednak rezygnuje z tego pomysłu. Strzał zza pola karnego, no i tym razem, tak jak wspominałem, poprawka na wiatr i Henryk może cieszyć się z bramki numer dwa w tym meczu, bramki spoza pola karnego i co więcej, ze zdecydowanej przewagi jego zespołu nad rywalami. Strzał jednak w ocenie operatora nie był jeszcze tak widowiskowy, bowiem nie załączył się tryb Matrixa. Heniek będzie musiał jeszcze nad tym popracować, aby zobaczyć, co takiego urzeka operatorów Bundesligi. Mamy zatem pierwszą połowę, mamy zatem dwie bramki Henryka i wszystko wskazuje na to, że być może właśnie to spotkanie będzie tym pierwszym w niemieckiej lidze, które przyniesie hat-tricka.
dwudziesta piąta i trzydziesta ósma minuta. Zobaczymy, czy jeszcze bramka wpadnie w tej połowie, czy może w następnej. No póki co, jak widzimy, Henryk jest naprawdę silnie zdeterminowany do tego, aby odbierać piłkę i jak najszybciej pędzić na bramkę rywali, czego nie można powiedzieć o pozostałych kolegach, szczególnie tych w defensywie. Henryk z futbolówką krąży niczym samolot podchodzący do lądowania, ostatecznie jednak zagrywa do Alvareza. Alvarez świetnie wypatruje Kadioglu, ten do Peltiera, Peltier do Olmo, Olmo do João Mario, a ten bez zastanowienia uderza. No i jeszcze w pierwszej połowie wpada bramka numer trzy, co prawda już nie Polaka, ale jednak Portugalczyk zdobywa kolejne trafienie na konto R B Lipsk. Trzy bramki przewagi przed zejściem do szatni. To naprawdę spora zaliczka. Miejmy nadzieję, że wnioski po porażce z Borussią zostały wyciągnięte i teraz już każdy mecz w Bundeslidze Lipska będzie wyglądał właśnie w ten sposób. Myślę, że zawodnicy Bremy dosłownie pogubili się od nadmiaru podań, nie byli do czegoś takiego przygotowani. No i efektem tego João Mario z bramką na swoim koncie dosłownie na samo zejście do szatni. Uwaga, rzadki widok, Brema atakuje w polu karnym już futbolówka, no i teraz zobaczmy, w jaki sposób rozwiąże Perez tę sytuację.
Surprise, motherfucker.
Decyduje się na strzał, no i w zasadzie możemy powiedzieć, że zagrożenia nie było. No Perez oczywiście zły na siebie, nie wie, w jaki sposób stało się to, że piłka kompletnie nie poleciała w światło bramki. My natomiast mogliśmy zobaczyć przyczynę. Heniek z jakiegoś powodu zatrzymał się na chwilę, prawdopodobnie rzucił zaklęcie, albo przeszkadzał niektórym widok jego wypiętego tyłka. No i niestety strzał poleciał tam, gdzie poleciał. Jakby na to nie patrzeć, nieważne jaka metoda, ważny jest jej efekt. Lipsk odetchnął, nabrał sił, no i już Olmo do Heńka, teraz do Kadioglu, ten wykłada futbolówkę Peltierowi, strzał napastnika numer dwa w Lipsku, no i mamy kolejne trafienie, cztery do zera, no tutaj powinno to być delikatnie zacenzurowane, ponieważ mogło coś strzelić Peltierowi w plecach po tym, co zrobił Heniek. No ale cóż, jak widzimy, realizatorzy w Bundeslidze są naprawdę odważni i pokazują każdą sytuację, jaka dzieje się na boisku. Jeszcze raz wspaniałe wyłożenie futbolówki, strzał Peltiera, no i cztery do zera, no deklasacja, tak trzeba powiedzieć, deklasacja rywali w tym meczu. Oby tylko teraz każdy mecz w Bundeslidze R B Lipska wyglądał w ten właśnie sposób. cztery zero i dosłownie pięć minut do końca tego spotkania. Dopiero teraz udało się wyjść z futbolówką Bremie, ale jak widzimy nie do końca. Zagranie do Henryka. Henryk zbiega na środek boiska doskonale, prostopadle do Peltiera. Peltier jeszcze z wody mija przeciwnika, oddaje strzał. Asysta Polaka, druga bramka Peltiera i dosłownie na samą końcówkę tego meczu piąta bramka w tego spotkania. Jeśli podczas strajków któremuś z rolników zniknął pług, no to z pewnością można odnaleźć go w Bremie, ponieważ to, co dzieje się w tym meczu, to dosłownie jedno wielkie oranie. Mamy tutaj oczywiście drugie trafienie Peltiera, ale najważniejsze jest to, że Henryk również na swoje konto w tym spotkaniu przypisuje asystę, a te też są ważne w kontekście przyszłej zmiany klubu albo po prostu pozostania właśnie w R B Lipsk.
Teraz już raczej nie ma specjalnie czasu na granie i otóż to, sędzia gwiżdże po raz ostatni pięć do zera, pewne trzy punkty, no i miejmy nadzieję, że również pewny awans w tabeli ligowej, no bo ten awans im się po prostu należy. Henryk Rdzawy dzisiaj dwie bramki i asysta, no przyczynił się do tego, jak widzimy, z pewnością tą mową przedmeczową, gdzie dukając z pewnością w różnych językach w końcu przekazał jasne informacje. Na naszych ekranach tabela ligowa, no i jak widzimy awans tylko o jedną pozycję i co gorsza jeszcze niektóre z zespołów typu Borussia i Frankfurt nie rozegrały ósmej kolejki. No niestety, jak się głupio przegrywa, to potem ciężko wrócić na właściwy poziom. Tabela strzelecka Bundesligi pokazuje, że Henryk razem z Berishą ex aequo zajmują pierwsze miejsce, no i mają po siedem trafień, z tą różnicą, że Henryk o dziwo ma rozegrany o jeden mecz więcej, zatem Polak będzie musiał wziąć się do roboty, aby strzelić jeszcze więcej bramek niż Berisha, a żeby mieć przy tym mniej meczy. Nie wiem, jak to ma zrobić, ale z pewnością jakiś sposób na to znajdzie. Tymczasem my docieramy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym filmem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, jak tym razem poradzi sobie R B Lipsk w Lidze Europy, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka, gdzie w pojedynku z rumuńskim F C S B Henryk po raz kolejny będzie musiał swoim kolegom wydukać coś w różnych językach, aby ci zrozumieli ideę tego meczu. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!